No koszą mi z trzech stron po prostu. No, cześć, siemanko, ja jestem Zoniek i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem, dzisiaj paznokciowym. Ostatnio tak fotografia, paznokcie, fotografia, paznokcie i tak skaczę między tym. I dzisiaj właśnie będzie paznokciowo. Mój pierwszy filmik na kanale w ogóle o hybrydach to był o skompletowaniu własnego zestawu. I uważam, że skompletowanie własnego zestawu jest naprawdę super, bo wtedy to my do końca decydujemy, z jakiej marki, za jaką cenę, czy bierzemy droższe, tańsze. To jest spoko, ale z tym jest trochę roboty, szukanie najlepszych rzeczy. Niektóre rzeczy warto kupić stacjonarnie, a niektóre online, więc to jest naprawdę czasami czasochłonne. Więc stwierdziłam, że hej, zobaczmy, co oferuje nam internet, co oferują nam różne marki. I stwierdziłam, że zacznę od Semilaca. Chciałabym coś tutaj zaznaczyć, bo to jest tylko taka opinia i sugestia. Mam tutaj spisane na karteczce, a wy to macie teraz tutaj, listę 10 rzeczy, które ja uważam, że zestaw podstawowy powinien zawierać, więc zobaczymy, czy te kryteria moje spełnia marka Semilac. Pierwszy zestaw jest za 99 zł, czyli po prostu zaokrąglmy już do stówki, ale zobaczmy, co się w tej stówce kryje. Mamy, widzę, 5 produktów, lampę 12-watową i powiem Wam szczerze, że ja na początku, jak patrzyłam na ten zestaw, to myślałam, mostek. Ale nie, jest ona zamknięta, natomiast moim zdaniem czarna lampa nie jest za dobrym rozwiązaniem, dlatego że czarny kolor pochłania światło. Biały kolor odbija to światło, wygląda prześlicznie. Na przykład mogłaby być czarna na zewnątrz, ale biała w środku. Też moim zdaniem by to fajnie wyglądało. Natomiast cała czarna, jakoś jestem tak sceptycznie do tego nastawiona. 12 W. Nie jest to dużo. Naprawdę nie jest to moc jakaś taka nie wiadomo jak dobra. Plusem jest to, że to jest UV LED, czyli utwardzi i żel, i hybrydy, więc to jest na pewno na plus. I moim zdaniem lampa powinna mieć minimum 36 watów. Niektóre dziewczyny już 24. 24 też już jest spoko, no ale im więcej, tym lepiej i taka 36 to już jest takie spoko, a 48 to jest jeszcze lepiej, więc 12 W problem. Tutaj ciężko mi jest powiedzieć, jak rozstawione są LEDy. Ja się tak skupiam na lampie, ale ona, uwierzcie mi, jest chyba najważniejsza w tych zestawach. Jeżeli LEDy są na samej górze i to jeszcze dosyć słabe LEDy, to one mogą dosyć niefajnie utwardzać boki, na to trzeba zwracać uwagę. Mamy dalej kolor One Step Hybrid. To jest nowa seria z Semilaca, która polega na tym, że W takim markerze jakby, w takim pisaku, nie wiem, czy to można tak określić, mamy bazę, top i kolor, czyli jakby w jednym produkcie mamy trzy potrzebne produkty. To jest fajny myk, 3 ml, no nie jest tego za dużo, nie oszukujmy się. To nie jest tak, że pomalujecie raz i już nie będziecie mieć tego produktu. I tutaj mamy, że w ponadczasowej kobiecej czerwieni. Klasyczna czerwień. Ja nie jestem za tym. Fajnie było, gdyby po prostu marka dała nam wybór. No na przykład ja tego czerwonego lakieru bym nie użyła, bo nie lubię czerwonych paznokci. Nie jestem tylko ja takim wyjątkiem, więc super by było, gdyby marka po prostu dała nam wybór. Cleaner 50 ml, oliwka do skórek i polerkę. Jak mam być szczera, to zamiast oliwki do skórek dałabym waciki bezpyłowe, bo za 100 zł mamy lampę, lakier, bazę i top, czyli jakby to liczymy wszystko całość oczywiście. Mamy cleaner i mamy bloczek polerski i brakuje pilnika, patyczków, acetonu, waciku. Czyli brakuje 4 rzeczy. Tak średnio. Jak mam być szczera, no ja bym tego zestawu nie kupiła, bo musiałabym tak naprawdę, bo po prostu musiałabym też sporo rzeczy sama kupić. Moja ocena tego zestawu to jest 2 lakiery na 5. Nie chcę się tutaj bardziej rozgadywać, bo mamy jeszcze dwa zestawy. No ale nie jest to za dużo. Drugi zestaw to jest zestaw za, teraz jest na promocji, jak ja to nagrywam, za 120 zł, a normalnie za 150. Powiem Wam, że już kilka razy wchodziłam na te zestawy i ta promocja, jak zauważyłam, wraca i znika, wraca i znika, więc może się wstrzelicie, nie wiem, bo ja nie wiem, kiedy Semilac ma promocję. Ten zestaw, ja już mogę Wam powiedzieć, że ma plusy, ma już na pewno moim zdaniem dużo więcej plusów niż poprzedni, ale ma swoje minusy. Nie ma patyczków, nie ma pilnika i w sumie tyle. Czyli nie ma dwóch rzeczy. Ma minus w postaci lampy, ale tylko taki połowiczny, połowa plus, połowa minusa, dlatego że moc lampy to jest 36 W, to jest naprawdę super moc i jest UV LED, więc jeszcze lepiej, ale jest to mostek i ja to ewidentnie widzę na zdjęciu, że to jest mostek, ma nawet taki mostkowy kształt. Jeżeli nie jest to mostek, to mnie poprawcie, ale na zdjęciu totalnie wygląda jak mostek. Ci, co może mnie oglądają, wiedzą, że nie jestem fanką mostków. Uważam, że mostki są zbędnym produktem i nie jestem do nich kompletnie przekonana. Już wolałabym mieć 36-watową zamkniętą lampę, bo to byłby po prostu sztos nad sztosem. 36 W to utwardzi Wam ten paznokieć, oczywiście, ale mogłoby być lepiej. Ale mamy tutaj jeszcze baza 3 ml i top 3 ml.
Tutaj też jestem sceptycznie nastawiona, bo z kolei mamy jeden lakier do wyboru, pełnowymiarowy. To jest naprawdę na plus na ten zestaw, że tutaj mamy pełnowymiarowy lakier 7 ml w kolorze, jaki chcemy. Plusik. Mamy dwa lakiery, które po prostu są. Jeden to jest, zakładam, nudziak, a drugi to jest czerwień, taka pewnie klasyczna, ale 3 ml. 3 ml koloru jeszcze bym zniosła, chociaż to jest naprawdę taki pyrtek. Ale baza i top 3 ml jestem na nie. Po prostu dla mnie to jest takie trochę bez sensu, bo bazę i top się naprawdę dużo zużywa i dałabym tutaj, szczerze, wolałabym sobie móc wybrać jeden kolor, naprawdę, wolałabym sobie wybrać jeden kolor 7 ml i dostać 7 ml bazy i 7 ml topu, niż jeden pełnowymiarowy produkt, a resztę miniaturki. Ale jeżeli komuś to odpowiada i stwierdza, że na sam początek tyle mu wystarczy, jak to uważa. Ale ja bym na przykład wolała właśnie dostać pełną bazę, pełny top, pełen jeden lakier, który mogę sobie wybrać kolor i bez tych dwóch 3 ml kolorów. Waciki bezpyłowe jak najbardziej na plus. 250 sztuk to jest naprawdę, naprawdę dużo i to jest fajny zestaw. Aceton i nail cleaner 50 ml to jest taki standard w takich zestawach, więc też na plus. I mini polerka. Kadr się mógł trochę zmienić, bo przerwało mi nagrywanie. Moim zdaniem pilnik, no naprawdę można było już dorzucić te patyczki i wtedy za cenę 150 zł jest git. Naprawdę jest git. A za 120 jeszcze bardziej jest gituwa. No tylko kurczę, no ta lampa mnie boli. Wiecie, można byłoby ją z tyłu zamknąć i mieć taką poręczną lampę na wyjazd, albo właśnie jak tu jest napisane, na wypad do przyjaciółek. Tak jest chyba tutaj napisane, jak kiedyś czytałam. Małe poprawki w tym zestawie i by było naprawdę, naprawdę super. Więc moja ocena tego zestawu 3,5, może 4 lakiery na 5. Coś takiego. Coś takiego bym dała. I mamy trzeci zestaw. I ja już Wam od razu zdradzę, że ten zestaw jeszcze na promocji za 215 zł to bym brała. Ten zestaw Wam polecam. Naprawdę. I jeszcze w tej cenie 215 zł. Przyznam szczerze, 270 już bym się zastanawiała, już by było dla mnie trochę za drogo, jak na taki zestaw. Mamy super lampę 48 na 24 W UV LED, co znaczy, że możemy utwardzić tym żele i hybrydy, co już powtarzam. Mega mocna i jest zamknięta i widzę to, że ma takie błyszczące powierzchnia, więc to światło jeszcze bardziej będzie się rozpraszać po tej lampie. Ta lampa jest naprawdę dobra, więc tu już jest plus lampa. Dalej mamy Semilac Extend. Mam nadzieję, że to dobrze przeczytałam. Base 7 ml.
Czyli nie jest tu zwykła baza Semilaka, przynajmniej mam takie wrażenie, bo normalna to by była po prostu chyba base. Top No Wipe. I to jest też moim zdaniem na plus, dlatego że moim zdaniem bardziej się opłaca kupić już ten Top No Wipe. Oczywiście nie zawsze, ale tak na początek tym bardziej, bo nie potrzebujemy tego już potem przemywać cleanerem. Niektóre pyłki są dedykowane do topów No Wipe, a jeżeli jakieś nie, to na dyspersję koloru się przyklei taki pyłek, więc Top No Wipe jak najbardziej na plus i to tego 7 ml, nie? Pićku, trzeba się nawadniać. Top Matte Total, czyli matowy top, tu jest 3 ml. I mogłabym się przyczepić, ale kompletnie, kompletnie się do tego nie przyczepiam. I moim zdaniem to jest spoko rozwiązanie, że mamy normalny, taki tradycyjny top, pełnowymiarowy, a efekt matu jest taki do spróbowania, czy nam się spodoba, czy nam się nie spodoba. Jak się spodoba, to tu kupimy po prostu pełną wersję. Kompletnie wybaczam 3 ml. Mamy 3 dowolne, pełne lakiery. 3 dowolne, pełne lakiery, hit, super. Po prostu ogromny plus, że mamy pełno 7 ml lakiery. 7 ml produktu to jest naprawdę dużo, to jest naprawdę dużo lakieru. I to my możemy zdecydować. Jeżeli jesteście fankami nudziaków, to sobie weźmiecie 3 waszym zdaniem najpiękniejsze nudziaki. A jak jesteście fanką szalonych kolorów, to sobie weźmiecie, nie wiem, może neony. To jest super. Mamy zmywacz i cleaner 50 ml, taki standard, plusik. Waciki bezpyłowe, plusik. Pilnik. Jest! Doczekaliśmy się pilnika. 100 na 180, czyli taki standard, czyli nadamy kształt i na przykład sobie zedrzemy pierwszą warstwę topu przed ściąganiem. Polerka do paznokci, która była od początku, plusik. Patyczki! Mamy w końcu patyczki, więc to też jest super. 10 sztuk, git, więc tutaj jest naprawdę, naprawdę super ten zestaw. I jeszcze na promocji za 215 zł jestem jak najbardziej na tak. Więc jeżeli miałabym wybrać jakiś zestaw z tej marki, z tych trzech wzięłabym ten za 270 zł w cenie oryginalnej, który nazywa się Love Me. Uważam, że jest naprawdę, naprawdę dobry i przepraszam Was za moją chrypkę, ale czasami tak po prostu mam. I jemu dałabym, myślę, że jemu w cenie 215 zł mogłabym dać 5 lakierów na 5, a w cenie 270 dałabym 4,5 na 5. Po prostu ta cena moim zdaniem wtedy już jest troszeczkę sporawa. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. I jak to nagrywam? Jeszcze to. O, maturzyści piszą dzisiaj matematykę, więc trzymam za Was, maturzyści, mocno, mocno kciuki. Piszcie dobrze i no, dobrze pójdzie, dobrze pójdzie, ja wiem, matematyka zawsze jest najbardziej przerażająca, ale wywalczycie to 30%, ja to wiem. <laughs>